Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, mamy dzisiaj mierzymy ze sklepem Pakuten. Pojawiły się wiosenne nowości. Jak wiosna, jak lato, to sezon na komunię, na wesela. I właśnie, słuchajcie, takie kolekcje w sklepie Pakuten znajdziemy. Czyli jeśli chodzi o komunię, eleganckie sukienki, kombinezony, jakieś takie też różne, słuchajcie, zestawy, które przepięknie możemy właśnie na tę okazję wykorzystać. I jeśli chodzi o kolekcję taką już weselną, tutaj mamy propozycję różnych sukienek, zarówno jak będziemy gośćmi na weselu, ale i dla na przykład druhen, więc naprawdę ogromny wybór przepięknych rzeczy. Ja wybrałam sobie 5, które Wam dzisiaj zaprezentuję. Omówimy sobie co i jak i na jaką ewentualnie właśnie okazję ja bym wykorzystała daną rzecz. Także moi drodzy, nie przedłużam. Zajrzyjcie sobie, oczywiście wszystkie linki zostawiam Wam na dole. Rabaty do 90% również obecnie na stronie Pakuten. I tutaj też muszę przyznać, że wysyłka jest ekspresowa, 24 godziny. No i mam też dla Was kod. Wraz ze sklepem Pakuten przygotowaliśmy kod na hasło Arleta. Macie darmową dostawę. Poniżej też zamieszczę Wam zakres czasu, kiedy właśnie ta zniżka, ten kod będzie działał właśnie na tą Waszą darmową dostawę, więc zachęcam, korzystajcie, a my po prostu przechodzimy sobie do mierzymy. I wiecie co? Dzisiaj zrobimy to w taki sposób, że ja od razu na siebie będę zakładała rzeczy i prezentowała Wam, dlatego że niektóre są tak fikuśne, tu wiązane, tam wiecie, i po prostu ciężko by mi było, wiecie, tak wziąć i pokazać, bo tak naprawdę nie zobaczycie zbyt wiele, a w momencie, kiedy ja ubiorę daną rzecz na siebie, to już będzie ten efekt, który pragniemy zobaczyć, więc jak on się układa na sylwetce i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, przechodzimy sobie do pierwszej rzeczy, znikam, przebieram się i wrócę do Was już taka, wiecie, wyfiokowana. I uwaga, doznacie szoku, ja wybrałam coś tak kolorowego, ale przyznam Wam szczerze, że ten wzór tak bardzo mnie urzekł. I to jest, moi drodzy, sukienka, już się odsuwam, o, taka oto, króciutka, bardzo zwiewna, bardzo lekka i w tym momencie ja nie mam do niej założonego biustonosza. I zobaczcie, jak to i tak ładnie tutaj wszystko wygląda. I uwaga, oczywiście najbardziej wystrzałowym elementem są plecy, a więc voilà! Tutaj sobie wiążemy, moi drodzy, tutaj mamy takie spore wycięcie, dlatego tak jak mówię, no ja się najlepiej w tej sukience będę czuła bez biustonosza, ale oczywiście tutaj, wiecie, są różne możliwości, żeby Wam biust utrzymało, więc można sobie coś innego założyć, czy to jakieś nakładki, no wiecie, mówię, możliwości jest ogrom, aczkolwiek no tutaj zdecydowanie ten biustonosz, widzicie, no byłby widoczny, dlatego tak. I co ja uznałam, moi drodzy, że ta sukienka jest tak dziewczęca, tak przepiękna, że jestem w stanie wybaczyć jej te kolory. I ja wiem, że na pewno powiecie, przecież ty powinnaś tak nosić, bo one tobie pasują. Ja zdaję sobie sprawę, że kolory mi pasują, ale wiecie, jaka u mnie relacja z kolorami jest. Niemniej skupmy się na tym, proszę bardzo. I teraz tak, ja to widzę na jakieś fajne letnie imprezy. Ja to widzę również jako właśnie gość weselny. No bo jeżeli ja jestem, słuchajcie, koleżanką, nie wiem, daleką krewną panny młodej, no to też niekoniecznie muszę być właśnie, wiecie, taka maksymalnie elegancka. To też zależy oczywiście od charakteru wesela. Natomiast, no sporo okazji, aby po prostu tę sukieneczkę założyć. Naprawdę podoba mi się w niej to, że jest taka leciutka. Dajcie znać, co myślicie. To jest, moi drodzy, pierwsza propozycja i tak jak wspomniałam, wszystkie linki do każdego z tych produktów będziecie mieli na dole. Także, moi drodzy, czekam na Wasze opinie. I co? Wskakuję w kolejną rzecz. I uwaga, mamy propozycję drugą, już taką bardziej stonowaną. I ja Wam powiem szczerze, że w mojej opinii czarna sukienka na wesele to nie jest jakiś faux pas. Uważam, że to już się zatarło, jakiś ten dziwny stereotyp i przyznam Wam, że w ubiegłym roku też byłam na weselu właśnie w czarnej sukience. Nie widzę w tym nic złego i powiem Wam szczerze, że w tej również byłabym skłonna na wesele wyskoczyć. Odsuwam się tak dalej, bo jak widzicie, założyłam taki delikatny bucik, taki sandalik do niej i uważam, że to bardzo wdzięcznie i bardzo lekko, ładnie wygląda. I to jest sukienka również w moim przypadku do noszenia bez biustonosza. Zobaczcie, jak ona przepięknie się układa. No to jest niebywałe, to jest, wiecie, taka sukienka ala bieliźniana. Uwielbiam takie rzeczy. I spójrzcie, tak wyglądają plecy. Tutaj sobie wiążemy, regulujemy wszystko, wiecie, ściskamy bardziej, ściskamy mniej, jak tylko nam się chce. No ale ja uważam, że to jest, słuchajcie, coś pięknego. Zakochałam się w niej na zdjęciu, zakochałam się w niej na modelce i uznałam, że tak, że to jest propozycja, którą ja chcę mieć w swojej szafie i na pewno zostanie fajnie wykorzystana. W ogóle tutaj ten lejący taki, zobaczcie, dekolt. Jeszcze tak Wam pokażę bliżej. Piękna, naprawdę, dajcie znać, co myślicie. Oczywiście, wiadomo, czerń, więc i wysmukla, i robi nam ślicznie naszą sylwetkę. No, moi drodzy, Coś cudownego. I uwaga, bo to jest propozycja, w której ja się zakochałam. Ja wiem, mówię tak o każdej <laughs> sukience, ale jak ja zobaczyłam tę sukienkę, to ja po prostu oszalałam. To jest oczywiście sukienka idealna i ona krzyczy, jesteś druhną, musisz mnie mieć. Ja druhną nie jestem i pewnie nie będę, nie zapowiada się. W każdym razie jakbyście szukali druhny, no to sukienkę mam. Mogę być, moi drodzy, mogę być. W ogóle słuchajcie, ten kolor. Druga sprawa, że przecież my kobietki zawsze, zawsze, no może nie wszystkie, ale ja przynajmniej, no uwielbiamy czuć się jak księżniczki. I w tej sukience czujecie się właśnie jak taka księżniczka. No zobaczcie, ona sama płynie, ona w ogóle się tak cudnie układa, ma tak piękny materiał. Co ja mam wam powiedzieć? Ja po prostu oszalałam. I to jest też oczywiście propozycja idealna na wesele. I tak się zastanawiam, czy wiecie, wybaczcie, tutaj sobie tak stanę, bo tu jest lustro. Czy jakbym nie była druhną, abym ją założyła, coś wielkiego by się, moi drodzy, stało? Dajcie znać. Bo myślę chyba, że nie. No oczywiście propozycja znowu bez stanika, ewentualnie z jakimiś nakładkami, coś, coś, coś. Ja, słuchajcie, noszę typowy rozmiar S i to jest moim zdaniem typowy rozmiar S, ale on jest między S a M i się rozciąga. Więc nawet jeżeli macie emeczkę, spokojnie się w niego dopniecie i to nawet będzie też spoko, bo tutaj przepięknie Was tak, wiecie, poobciskuje. Także spokojnie, słuchajcie, osóbki noszące SM, pewnie też jest w większym rozmiarze, ale już, wiecie, nie sprawdzałam. No, ale nie, ja muszę, zobaczcie. I w ogóle do niej założyłam też te moje sandałki beżowe. One są tak wygodne i wiecie, i tak klasyczne i pasują absolutnie do wszystkiego. No nie, no moi drodzy. No to jest bajka. To nie jest sukienka, to jest bajka. I widzicie, jak można sobie zrobić taki zwykły dzień, pomierzyć po prostu takie cuda i od razu plus 10 do samopoczucia. No, jeju. Ale ten kolor, no same powiedzcie mi, dziewczyny. No przecież to jest coś niebywałego. No, także to jest moja kolejna weselna stylizacja, propozycja. I teraz już zostały mi, słuchajcie, dwie propozycje i ja mówię, ja te dwie propozycje już będę widziała na komunie. Albo takie na przykład przyjęcie weselne, takie wiecie, że nie z tańcami i tak dalej, bo często też młodzi tak robią, że jest na przykład obiad uroczysty, no więc tak, ale już wam to pokazuję, tylko Tylko jeszcze nacieszmy się tym widokiem. Piękna jest ta sukienka. No księżniczka mód. No co mam wam powiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Byłam księżniczką, zmieniam się w aniołka, moi drodzy. I spójrzcie, i to jest właśnie taki kombinezon, który ja widzę na takie spokojne uroczystości. On jest dość krótki, mogłoby się wydawać turbo kontrowersyjny, ale nie, no słuchajcie, myślę, że zakrywa wszystko to, co powinien. Właśnie, w dodatku jest to kombinezon, więc nic nad wyraz nie odkryje, nie wyeksponuje. Wygląda przepięknie i ja teraz mierząc te rzeczy widzę, że opalenizna potrzebna od zaraz. No, to jak będzie już opalenizna, to w ogóle te rzeczy tak przepięknie będą leżeć. Rękawy to jest coś, co mi się bardzo, bardzo tutaj podoba. No i też ta lekkość, ta zwiewność. Tutaj w ogóle, słuchajcie, mamy takie poduchy na ramionach. I przyznam Wam szczerze, że zastanawiałam się właśnie, czy nie zrobi mi to tutaj takiej, wiecie, dysproporcji. No ale nie, jak widzicie, naprawdę, naprawdę przepięknie to wygląda. Mamy wiązanie, tutaj jest taki pasek dołączony i oczywiście te kombinezony są w przeróżnych kolorach, ale mnie urzekł ten. W zasadzie każda z tych propozycji jest dostępna w różnych kolorach. Ja Wam pokazuję te, na które się zdecydowałam, dlatego że wiem, że po prostu to będę wykorzystywała. No, także moi drodzy, kombinezonik to kolejna propozycja i została nam, moi drodzy, ostatnia, ale szybko nam poszło, a jeszcze bym pomierzyła, nie ukrywam, jeszcze bym pomierzyła. Dobra, moi drodzy, i na to się zdecydowałam, oczywiście, że beżowe, no za mało beżu było dzisiaj, umówmy się. Na to się zdecydowałam, bo po prostu ja widzę w tym ogromny potencjał. Nie dość, że możecie sobie to właśnie wystylizować na taki mega, mega elegancki zestaw. Tutaj oczywiście widzicie bucik taki, no cały film ten sam, ale bardziej mimo wszystko elegancki, bardziej dodający właśnie takiego szyku. I teraz jeżeli chcecie wiedzieć, jak ja to zrobiłam, to oczywiście wcisnęłam końcówki tej bluzki pod biustonosz i macie wtedy, zobaczcie, taki top. No i to jest taka oczywiście wersja, propozycja dla osób, no gdzieś tam młodszych, tak? Ale na, mówię, komunię, na takie bardzo, bardzo dostojne wyjście jak najbardziej. W każdym razie, jak sobie to, o, proszę bardzo, roztegujecie, no to to jest taka bluzka, w sensie jesteście zakryte tutaj totalnie. Możecie oczywiście to sobie tutaj jeszcze w spodnie, naprawdę ja mam wrażenie i takie jest moje zdanie, że im bardziej tutaj chcecie pokombinować i zrobić z tego coś innego, tym bardziej po prostu trzeba z tą bluzką poeksperymentować i wtedy na pewno uzyskacie taki efekt, jaki Wam pasuje, na jakim Wam zależy. Tak więc o, widzicie? I to też wygląda prześwietnie. No i tak jak wspomniałam, jest to taka propozycja i dla osób młodszych, i dla osób starszych.
Super to wygląda. I zobaczcie, i ten zestaw, ten set, on też tak z Wami płynie, on tak się z Wami porusza. To jest tak cudowne. Przepięknie to wygląda moim zdaniem. Przepięknie to wygląda, ale oczywiście, bo to jest też super, że możemy go wykorzystać również na co dzień i nie wisi nam w szafie czekając na odpowiednią okazję, tylko zrobimy w nim komunię, zrobimy w nim spacer i pójdziemy jeszcze nawet na plażę albo na drineczka wieczorem na wakacjach, więc no rewelacja, rewelacja, dajcie znać, jak Wam się podoba i tak jak wspomniałam, w tym przypadku również macie do wyboru inne wersje kolorystyczne. No ja zdecydowałam się właśnie na ten jaśniutki beż. Dobrze, kochani, pomierzyliśmy sobie wszystko. Koniecznie dajcie mi znać, która propozycja jest Waszą ulubioną. Ja Was zachęcam, jeżeli właśnie szukacie w dobrych cenach, bo naprawdę każda z tych rzeczy była naprawdę w świetnej cenie. Jeżeli właśnie szukacie takich propozycji na różne imprezy, które są przed Wami w tym sezonie wiosenno-letnim, zachęcam, zerknijcie do Pakuten, zerknijcie również na linki, które Wam tam zostawiam, dlatego że to będą odnośniki właśnie do tych propozycji, które ja Wam dzisiaj zaprezentowałam. Tego oczywiście na stronie jest znacznie, znacznie więcej, ale przynajmniej chociaż te już wiecie, jak się prezentują tak na mnie, tak wiecie, na żywym organizmie, jak ja to mówię. Więc tak, moi drodzy, wszystko jest w opisie. Zapraszam, zachęcam do używania kodu ARLETA. I co? Dziękuję Wam pięknie, mam nadzieję, że Wam się podobało i cieszę się, że po raz kolejny miałam tę możliwość i właśnie nagrać dla Was materiał ze sklepem Pakuten. To jest dla mnie ogromne wyróżnienie i ogromna radość. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach.